Mam dla Ciebie pięć szybkich porad, jak całą rodziną możecie bezpieczniej robić zakupy w internecie, bo w tym temacie warto edukować o zagrożeniach od najmłodszych lat. jeden. Trafiliście na nierealnie dobrą promocję? Pewnie taka jest. Nierealna. Zamówienie ze sklepu kuszącego wyprzedażami po osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent albo nigdy nie przyjdzie, albo będzie jakąś tanią podróbką. dwa. Sprawdźcie, czy sklep, w którym chcecie zrobić zakupy, w ogóle istnieje. Zerknijcie w jego dane kontaktowe oraz politykę prywatności. Poszukajcie tam adresu i sprawdźcie go. Zweryfikujcie też, jak długo ten sklep działa, ile opinii na jego temat jest w internecie. Jeżeli brakuje tych informacji, powinna Wam się zapalić czerwona lampka. trzy. Płaćcie kartą płatniczą. To najbezpieczniejsza opcja. W razie nieotrzymania towaru lub niezgodności z opisem możecie skorzystać z mechanizmu chargeback. Bank pomoże Wam odzyskać pieniądze. cztery. Rozmawiaj z dziećmi o zakupach online. Coraz wcześniej zaczynają korzystać z internetu i mogą być celem reklam. Wspólne zakupy to okazja, by uczyć je ostrożności. pięć. W przypadku podejrzenia oszustwa zgłoście je do C E R T Polska na adres incydent małpa cert kropka p l lub w aplikacji mObywatel przy użyciu usługi Bezpiecznie w sieci. Pomaga to blokować szkodliwe strony i chronić innych użytkowników.